Cześć!
Cześć!
Dzisiaj będziemy robić totemy takie indiańskie.
Pale totemiczne,
Totemy to tak jakby słupy, gdzie właśnie
w których Indianie rzeźbili lub y, malowali y, historię i z- ich święte zwierzęta, bo najpierw się zbierali w klany, czyli takie małe grupki, wybierali sobie jakieś święte zwierzęta i później y, od tego powstawało całe plemię, ktoś dochodził i oni mieli taką zasadę.
malowali. W każdym razie tam różne rzeczy. No.
Na przykład jak mieli święte zwierzę, powiedzmy wilka, to nie mogli jeść wilków i musieli je chronić.
Mhm.
Yy, dbać, yy, żeby miały d- coś do jedzenia, o ich legowisko, yy, czyli tak jakby były pod ścisłą ochroną. Yy, I dzisiaj yy, my właśnie zrobimy takie totemy.
Mhm.
Yy, pokażemy wam, jak je zrobić, ale na, najpierw powiemy, jakie zwierzęta sobie wybrałyśmy.
Ja sobie wybrałam aksokotla meksykańskiego. No, nie umiem tego opisać, to jest taki fajny płaz. Możecie sobie wpisać w internet. Takie ba- mm, dla mnie to jest ładne, nie, niektórych może być obrzydzenie, ale ten. Wybrałam jeszcze sobie jeszcze golca i kameleona.
Yy, kameleon to chyba wiecie, co to jest.
No raczej. A golce to takie gołe myszy z zębami w nosie.
A... <laughs> Tak to wygląda. I one nie mogą chorować na raka.
Ale... Mhm.
I są ślepe.
Okej. Okay.
I są bardzo fajne.
A t- jaka była funkcja takich pali totemicznych?
No, do, róż- do różnych rytuałów.
Mhm. Ale co c- y, <clears throat> tworzyło się z takich, y, te pale totemiczne z takich jakby segmentów, nie?
No.
No.
I co one symbolizowały?
Jakąś historię.
Historia. A co, z czym jest historia?
Życiem.
Czyli połączeniem?
Y, Duchów ze człowiekiem.
Tak, albo połączeniem jeszcze prościej, teraźniejszości.
Z przeszłością.
Mhm. I możemy też yy, możemy w, w, zrobić sobie takie nasze indywidualne pale totemiczne, które przedstawiają właśnie nasze święte, święte zwierzęta, yy, jakieś szczególne, ważne rzeczy, ale możemy też przedstawić historię naszej rodziny na przykład.
Naszej rodziny.
Okej?
Tak.
Dobra.
Ja sobie wybrałam dwa zwierzęta. Zebrę i żółwia. To jest, już zaczęłam robić wzór zebry. A na żółwia to wezmę to na ciało, a to na skorupę. Takie ładne papiery sobie znalazłam.
A jak na przykład nie, ma, nie macie jakiegoś tam określonego papieru, to na przykład ja sobie pomalowałam markerem.
No dobra, ale pokażemy najpierw, co potrzebujemy, dobra?
No.
Potrzebujemy y, rolek papier- po papierze toaletowym, kleju w sztyfcie,
Albo innego.
mazaków, cienkopisów, czegoś do pisania,
I papierów różnych tam.
różnych papierów, taśmy,
Jakie kto ma. Nożyczek.
nożyczki i to chyba wszystko.
I jeszcze jednego cienkopisu.
Y, teraz Wam pokażemy, jak łączyć te rolki razem przez nacięcia.
Mhm. Najprostszym sposobem <clears throat> jest zaznaczenie takich kreseczek. Powiedzmy, że wybieram sobie taką długość kreseczki i po przeciwległej stronie
Rysuję taką samą kreseczkę.
rysuję taką samą. I generalnie, żeby narysować cztery takie.
Już zrobić na razie trzy i już są cztery.
Zrobiłam cztery.
I takie, żeby były po wszystkich stronach.
I teraz je nacinamy. Polciu, możesz naciąć?
Tak.
I ja już tu mam nacięte. Kiedy są nacięte, można je po prostu tak włożyć. O, wtedy się super trzymają.
Nawet można nimi tak machać. <laughs> Po jakimś czasie się za, y, upadną, ale przez jakieś pół minuty się trzymały. Jak machałam cały dzień.
A jak, ob, a jak obkleicie, no, jakieś tam ozdoby dorobicie, to chyba będą się trzymać.
Tak, ja generalnie moje się bardzo fajnie trzymały, ale na koniec jeszcze yy, do, ok, okleiłam dookoła, dookoła taśmą. To wzmocniło konstrukcję, zresztą ja też chciałam tej taśmy użyć jako taką ozdobę, jako oddzielenie tych segmentów.
No.
Więc jak to zrobicie, tak naprawdę mm, nie ma dużej różnicy. Chodzi o wymyślenie jakiegoś pala. Jeżeli nie macie rolek z papieru, bierzecie po prostu jakiś na przykład y, tył od bloku technicznego, jest taki sztywny, prawda, z takiego papieru i robicie z tego rolkę i już macie palik, prawda?
No. Tak. No i potem można zacząć już ozdabiać te nasze totemy.
I lep- mhm. Obkleić wycinanką. Można też e, zrobić innym sposobem. Można zrobić e, farbami, e, można e, zrobić jakiś kolaż, e, co tylko chcecie. E, możecie obklejać, e, ozdabiać, tworzyć każdą postać osobno, bądź najpierw skleić e, palik, a potem robić te postacie, więc tu jest pełna dowolność, tak jak wam, wam wygodnie. Młodsze dzieci pewnie będą wolały na mniejszym, chociaż też nie ma zasady, nie wiadomo. Także...
Ja myślałam właśnie, że mniejsze dzieci na większe.
Um, tak, myślisz? No właśnie.
Nie wiem. No bo tak.
Dzięki.
Mhm. Dobra, to zaczynamy, tak?
Dobra, to jest taki bardziej ceglany, ale może być.
Mamo, pomożesz mi to złączyć.
Ty coś tu nie...
Yy, ja już zaczęłam tutaj robić wzór zebry, to znaczy prawie skończyłam, ale teraz go dokończę. Bo ja najpierw robię mm, zebrę, później żółwia. Bo żółw może wskoczyć na zebrę, zebra na żółwia też, ale raczej żółw na zebrę będzie łatwiej.
No, ja już skończyłam aksokotle, tak nie mylcie się, to nie są wąsy, jakby aksokotle mają takie, jakby to powiedzieć trochę, jakby to powiedzieć, no czułki, jakby, no ja nie umiem go opisać, ale wpiszcie sobie w internet aksokotl meksykański, to wam wyskoczy.
Czułki.
I to jest bardzo śmieszny zwierzak moim zdaniem. Albo są też, nie wiem, może niektórzy mają je w domu, bo, bo chyba można je hodować. Ja bym bardzo chciała mieć takiego aksokotla. Mamuś, przytrzymasz mi tutaj? Bo to sklejam taśmą.
Sekundkę.
Okej, no zaraz. Bo ja sobie sklejam to taśmą.
No już prawie skończyłam wzór zebry. Później się zabiorę do żółwia i to skleję.
O.
Ale żółw będzie łatwe.
Dobra, to się trochę się zrobiło luźne, ale to nawet jest bardzo fajne. Hop. Już mogę?
W Poznaniu rok temu powstały takie miejskie totemy, pale totemiczne, e, które miały symbolizować naszą sytuację ekologiczną. Są bardzo ciekawe prace w przestrzeni miejskiej, tak zwany street art. Więc polecam, <clears throat> póki nie można pojechać, to obejrzeć sobie w internecie na razie. Są takie współczesne pale totemiczne. Bardzo ciekawa interpretacja. Także generalnie się okazało, że pale totemiczne ym, ym, odcisnęły piętno tak naprawdę na różnych sferach naszej kultury. Jakby Mm, ciągle gdzieś tam, gdzieś tam się prze, przewijają. E, są inspiracją. Prawda, dziewczyny? Nawet w komiksach się spotyka, nie?
No.
Tak, bardzo często.
No.
Na przykład w takim o Dzikim Zachodzie to tam czerwonoskórzy mają i jak y, przywiązują kogoś, to do właśnie do pali totemicznych.
Mhm.
Zazwyczaj, ja nie mówię, że zawsze tak jest.
Pale totemiczne generalnie porządkują, miało, miały taką funkcję porządkowania naszej rzeczywistości, naszej historii, poukładania sobie tego, a my często potrzebujemy poukładania różnych rzeczy. I te prace właśnie w Poznaniu mm, dotyczyły ekologii naszej sytuacji na Ziemi. A wiadomo, w jakiej sytuacji jesteśmy teraz, dosyć ciężkiej, jeśli chodzi o przyrodę, o kryzys, kryzys klimatyczny.
I nie tylko.
No i warto jakby...
No, i natura, i ludzie są w niebezpieczeństwie. Natura i ludzie przez ten kryzys klimatyczny, różne inne, ale też ludzie przez koronawirusa.
Mhm.
Niestety skończyłam moją zeberkę.
Mamo, niestety.
Nie.
<laughs> I co to za zwierzak?
Mamo, jest fajny kameleon.
Taką zrobiłam.
Kameleon. Mhm.
Kameleona zrobiłam takiego. To nie może, nie musi wyglądać jak kameleon, ale...
Fajnie. Bardzo ładne, takie nieregularne, takie natur-, natu-, wyglądają naturalnie.
Właśnie tak się starałam.
No to świetnie. <clears throat>
Teraz muszę obkleić nimi rolkę.
A, właśnie, na początku możecie też sobie zaprojektować. Zrobić rysunek. Albo w ogóle, jeżeli nie macie ochoty na klejenie, zróbcie sobie rysunek.
No właśnie.
Ustawcie prababcię na babci, na babci mamę, na mamie siebie. Ciekawa interpretacja rodziny.
Albo zróbcie takie coś w realu.
O nie! Iga, yy, to będzie dosyć trudne, bo teraz nie można się spotykać za bardzo.
No właśnie.
No, ale z mamą, tatą.
To się nazywa kama- kanapka.
Mama. Mama wejdzie na tatę, albo tata na mamę.
Zależy, kto jest starszy.
Albo kto większy po prostu.
Wszyscy zrobią z siebie... Wszyscy zrobią z siebie pire.
Nie słuchajcie nas, to, to nie jest bezpieczne.
I będzie.
Nie? Nie polecasz?
Nie polecam.
No czemu? Pire jest smaczne.
Ale z ziemniaków, a nie z ludzi.
A skąd wiesz? Próbowałaś?
Tak.
<laughs> Próbowałaś pire z ludzi? <laughs>
Tak. Wiesz kiedy?
Kiedy?
W swoich snach.
To, mia- to masz trochę dziwne sny.
No wiem.
Już nie, no normalnie sobie e, jesz na obiad pire z ludzi, nie no, e, ciekawe.
Bo byłam sępem.
A sępy nie jedzą pire, tylko padliny.
No wiem, ale
Pire jest dla nich zbyt dziabowate. One tego nie...
Dobra, może wróćmy do tematu, bo już się niebezpieczne jakieś tematy zaczynają włączać.
Ale czemu? Pire jest smaczne.
O matko, co to jest?
Kameleon.
Będziecie doklejać jakieś elementy?
Tak.
Takie...
Już zrobiłam kameleona.
Na przykład głowę i łapy. E, e,
Aha.
Aha.
e. Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć.
A ja kameleonowi zrobię ogonek.
O, super.
No, super.
No, hehe. My z Igą mm, yy, robimy, będziemy to doklejać do tej oto rolki, na której też coś zrobimy. Ale powiem wam na końcu, co to będzie, co to jest. Jakby.
Chcesz trzymać wszystkich w niepewności?
Tak.
O.
Żeby oglądali do końca.
A no tak, to w sumie bardzo rozsądne.
No, im więcej o oglądania, tym większa szansa, że więcej ludzi nas obejrzy.
Mhm.
Nie rozumiecie. A no tak, bo jak ktoś przyjdzie z pracy.
Nie, nie kumam. Czego robisz totema orki?
O nie.
O nie, teraz mi się przypomniały orki z Majorki. O nie.
Widzę.
Nie, to nie będą orki, to będzie
Pola, wiesz, że ty, Pola, wiesz, że ty kiedyś lubiłaś orki z
Wieloryb?
połączenie.
Majorki?
Serio? A ty?
Nie.
Ja też nie.
Ja miałam tego dość, ale ty ciągle śpiewałaś orki z Majorki.
Kiedy niby?
Kilka lat temu, że ci paci.
E, e.
Śpiewałaś z ciocią Pacią y, orki z Majorki.
Kiedy? Ja tam tego nie pamiętam.
No bo byłaś brzdącem.
Czy ciocia Pacia to pamięta?
A kto wie?
Ciociu, napisz komentarz, czy pamiętasz.
Jeśli to oglądasz.
Jeśli to oglądasz.
Mm. Cią, cią, pacią. Cią, cią.
Troszkę szkoda to sklejać, ale taki miałam plan sklejać, bo tak też się fajnie rusza. Ale będę...
No ale fajne. Możesz tego zrobić jakiegoś wieloryba albo orkę właśnie.
Ja bym chciała tutaj rybę, a ryba wchodzi do czegoś większego zwierzęcia.
Do, do, do ryby. Y, y, ten, y.
Plankton wchodzi do male, maleńkiej rybki. Maleńka rybka do do śledzia, śledzia, śledź do łososia, łosoś do węgorza, a węgorz do orki, a orka do wieloryba.
Do śledzia. <laughs> Łosoś. A orki do Majorki.
Okej, no wieloryby są akurat takie trochę wege. No, to takie malutkie ży żyjątka.
Ja dokończyłam zeberkę. Mam już nóżki. Już nóżki, brzuszek, główkę taką śmieszną, która odstaje i uszka. No i jeszcze dorobiłam jej ogonek. Teraz...
Zaraz będziemy z bliska pokazywać.
Ja już połączyłam.
I teraz zaczynam żółwia. To będzie skorupa, a to brzuszek.
Ja już dokończyłam kameleona i aksokotla, no i to wszystko golca jednak nie zrobię.
Dlaczego?
Mm, bo nie mam takiego papieru.
Jakiego? Znajdziemy jakiś papier do golca. Hmm?
Mm.
Nie?
Skórzysty musi być.
A ja co mam? Chcecie to zinterpretować?
E, e, ty to zinterpretuj. Ja tutaj widzę ptaka, człowieka, muchę i wieloryba.
I ptaka, i człowieka, i rybę,
Mówiłam, że ptaka, człowieka. No.
No.
i płetwala.
A mniej więcej.
Błękit.
Teraz jeszcze chcę zrobić <clears throat> drugą stronę, żeby, żeby druga strona też była ciekawa.
Nie błękitnego, to jest płetwal zielony.
No to co, kontynuujemy pracę.
Ja teraz zrobię główkę, mm, łapki żółwia. Główkę i łapki.
<clears throat> Po narzędziach nie rysujemy. Wiko, narysujesz mi twarz do mojego...
Ale nie umiem rysować twarzy.
Może być y, twarz golca. Potrzebuję tutaj golca.
A jak się rysuje golca?
Nie wiem. Mówiłaś, że ma zęby w nosie.
Idealna twarz żółwika. Ha, ha, ha. Mm. A tak w sumie to po co ja przykleiłam brzuch, jak one mają zakryty brzuch?
Proszę.
Teraz tego już nie odkleję.
To już? Cały golec?
To jest twarz golca.
Tu będzie w rybie? Może być w rybie?
Dobra.
Ale pokaż do kamery tą twarz golca.
Czy nie wiem, czy to ryba, czy to ssak. W sumie nie ustaliliśmy.
Matko, co to jest?
Zaraz będziemy pokazywać z bliska.
Ja trudno zrobię z...
Tu poproszę twarz Igi.
<laughs> taką samą jak kot.
Już mogę się trochę schować. No, śliczna. Ty jesteś przyrodniczką, więc będziesz tutaj w liściach.
Nie jestem przyrodniczką.
Trochę jesteś.
Mm. Okej.
Tylko zrobię ci kontur na, na dole,
A po co?
żeby się nie zlewała z twoim.
Wygląda jak ja?
Dajcie mi, dajcie mi cienkopis, podziękuję.
To już bardziej wygląda jak Mazi niż ja.
Mazi.
Nie no, Mazi jest lepszy. Od tego czegoś, tej kreatury.
Mi się podoba ta buźka.
Dobra, każdy ma inne gusta, ale moim zdaniem to jest po prostu kreatura jakaś dziwaczna.
No, mi nie wyszedł żółw. Czy to wygląda na głowę żółwia?
Tak.
Mm-mm.
Tylko e, nie powinno byłem takiej łozie z językiem.
Ale tu nie ma języka.
Żółwie mają raczej zęby niż język. Ale język też mają.
Ale tutaj nie ma języka.
Aha, bo tak wygląda.
To tak mi się narysowało. I żółwiś zrobiony. Hehe. I tutaj też zrobię skorupę. Albo nie zrobię skorupy. Ha, ha, ha. Teraz muszę tylko nałożyć to na to i to będzie gotowe. Lecz jeszcze będę musiała to na to i to będzie też gotowe. Lecz... Ale niebieski stop. I to może opowiemy trochę o plemiu.
Plemiu. Nie. Nie opowiemy niczego o plemiu, bo nie ma czegoś takiego.
A co jest?
Jak plemiu. Plemieniu prędzej.
No, plemieniu, no.
Nie. To już to plemię jest tajemnicą.
Czy ekipa produkcyjna może być troszkę milsza dla siebie?
Nie.
Nie.
Mhm.
Nie, bo nie ma takiego coś jak plemię.
Kontynuujemy pracę w tych trudnych warunkach, w tej trudnej atmosferze. Emocje sięgają zenitu.
Co to jest zenit?
Najwyższy punkt.
O.
Te...
Co to jest Gargamel?
No.
Może być Gargamel.
Gargamel. O matko.
No, oto e, piękny golec.
Na samej górze. <laughs>
To jest po prostu piękne. To jest golec. To coś, co właśnie gnę.
A po co to gniesz?
Mamo, ale jakim cudem to stoi?
Jest tak zrobione.
Mm.
Dziab, dziab.
Jak tam, Pola, sklejasz swoje?
Nie umiem tego przeciąć.
Ciężka praca.
O, tak się udało. Się
Metaliczne te znaki.
Iga, poczekaj.
Złoto-srebrne. Co nie?
No.
Bo to...
E, tak jakby coś, to my robimy zaczątki naszego plemienia, bo mamy takie jedno plemię.
Ale nie powiem o nim za dużo, bo jest tego trochę tajemnica.
Tylko, tylko troszkę powiemy, bo robimy... Bo to...
Jego totem.
No właśnie.
A chcecie pozdrowić członkinię?
Tak, pozdrawiamy członkinie plemienia.
Tak.
Nie powiemy, kim one są, bo to tajemnica.
Czyli... No. Żeby nikt się nie domyślał, co to za plemię.
A macie jakąś siedzibę?
Tak. To znaczy jeszcze nie jest do końca oficjalne, ale...
Ale nie powiem gdzie.
Bo to jest plemię.
Pozdrawia- pozdrawiamy plemię.
Tak, tak.
Kurczę, nie wyszło mi.
No, nawet tam jest tipi. Nawet tam jest tipi.
Tak. Jest nawet tipi. A tipi są fajne.
Tutaj już złączamy, <laughs> tylko że trochę nam to nie idzie. Nie, złączyłyśmy yy, właśnie to i to jest nasz totem.
Plemienia.
Zebro, <laughs> zebra, żółw, kameleon i...
Aksokotel.
I... głowa golca! Który chyba lubi spać.
To jest pokrywka, a tu w środku można wsypać cukierki.
No, można, ale wtedy też trzeba zrobić dół.
No tak. Aksokotel.
Jeszcze głowę golca pokaż. Pa, do zobaczenia, miłej zabawy.
Pa! Do zobaczenia.
Pa, pa, pa,